Dzień dobry majówkowo. sześćset sekund z kulturą. Dzisiaj odcinek trzydziesty. Jesteśmy pośrodku majówki, ale ja chciałabym mm, zaprosić Państwa do małej mm, wędrówki wstecz. E, chciałam zaprosić, byśmy cofnęli się do końcówki kwietnia, a tak naprawdę do dwudziestego dziewiątego. Tego dnia świętujemy Międzynarodowy Dzień Tańca. A skoro taniec, to Dom Kultury nie mógł zapomnieć o tym święcie i dziś w sześciuset sekundach z kulturą gość taneczny. Dzisiaj baletnica. Prosto z Teatru Wielkiego, Julia Korbańska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Prosto z Teatru Wielkiego, baletnica. Dlaczego balet, Julia?
Dlaczego balet? W sumie chyba najbardziej mnie przekonał całością i pięknem ruchu,
Mhm.
i jako dziecko kostiumami, piękny makijaż, wszystko takie nieziemskie. To, że można przez ruch przekazywać swoje emocje, uczucia, że to jest coś nierealnego może w jakiś sposób, że mogłam, można kreować różne postacie, różne emocje, których w normalnym życiu czasami nie jesteśmy w stanie doświadczyć.
Mhm. Mhm. Ale to rzeczywiście było tak, że jako dziecko, bo ty bardzo wcześnie zaczęłaś swoją drogę zawodową, zanim wylądowałaś, mówiąc kolokwialnie, w szkole baletowej, to rzeczywiście z twarzyczką wpatrzoną w monitor oglądałaś przedstawienia?
Nie, nie. Balet dokładnie zaczął się w wieku dziesięciu lat.
Mhm.
Wcześniej nie znałam, więc nie wiedziałam do końca, czym jest balet. Wiedziałam, że kocham tańczyć, że kocham się ruszać, ale raczej nie miałam konkretnego rodzaju.
Mhm. Czyli to, czyli to taniec był tym, wokół czego oscylowałaś, a że to akurat był balet, a nie, nie wiem, hip-hop, taniec towarzyski, czy jakaś inna odmiana tańca? Co o tym zdecydowało?
W wieku dziewięciu lat, wakacje, mama mnie wysłała na warsztaty do, tak, warsztaty tańca.
Tańca?
Polskie Teatr Tańca organizuje takie dwutygodniowe warsztaty i tam były zajęcia też dla dzieci.
Mhm. Mhm.
I wtedy mama stwierdziła, że no jak tak uwielbiam tańczyć, no to może pojadę na takie warsztaty, będą mnie z tatą tam wozić. Ja mówię, super. I warsztaty odbywały się w szkole baletowej i akurat trafiłam na nauczycielkę, która też była pedagogiem właśnie w tej szkole.
Mhm.
I ona w sumie trochę mnie wyhaczyła i namówiła do tego, żebym spróbowała i poszła na takie audycje do szkoły i żebym zobaczyła, czy rzeczywiście ten balet.
Mhm. Mhm.
Mi wystarczył jeden, dwa dni, żeby dowiedzieć, jakby zrozumieć, że to jest to, że to jest to, co kocham i że chcę robić to całe swoje życie.
Aha. Czyli to było tak, że to ty wybrałaś balet, ale balet też wybrał ciebie?
Dokładnie tak.
Bo nie każdy może zostać baletnicą.
Nie każdy też w tak młodym wieku wie, że chce to robić, a myślę, że balet gdzieś tak właśnie w wieku dziesięciu lat to jest taka ostatni moment, żeby, żeby zacząć, że jak już później to jest trudniej i na pewno są też gorsze efekty.
Aha. Optymalne. Aha. Później to już tylko y, dla rozrywki.
Dla rozrywki tak. Myślę, że już
Czyli balet wymaga poświęceń?
bardzo wielu, bardzo wielu.
Opowiedz. Co musiałaś poświęcić?
Przede wszystkim całe swoje prywatne życie. Myślę, że tak, że
Mhm. Już od dziesięcioletniego dziecka, że tak powiem, musiałaś zostawić wszystko, co poza baletem?
może nie musiałam, ale tak zrobiłam. Taki mam też charakter, że jak wtedy stwierdziłam, jako ten dziesięciolatek, bo to pamiętam do dziś, że stwierdziłam, jeszcze mama mówi, że dobrze, no szkoła baletowa, no ale gdzie w Poznaniu, w Bursie będziesz musiała mieszkać, to może przez ten rok będziemy cię wozić tylko na zajęcia dodatkowe tam dwa razy w tygodniu.
Okej. W coś wchodzisz, to na sto procent. Aha.
Ja mówię, nie. Albo robię coś na sto procent, albo nie robię tego wcale. Że stwierdziłam, że jeżeli rok będę dojeżdżać i uczyć się tylko trochę, to już nie będę mogła być na takim poziomie jak po roku kształcenia się w szkole, więc stwierdziłam, że nie, szkoła baletowa. I jak już postanowiłam, zrobiłam ten krok w przód i rzeczywiście zamieszkałam w Bursie, wyjechałam od rodziców, co było dla mnie <laughs> bardzo trudne, bo wiadomo, że byłam związana z mamą, z domem i z tutaj też z jakimiś tam przyjaciółmi.
Mhm. Mhm.
To
No jak to dziecko potrzebuje jeszcze takiej matczynej opieki, rodzicielstwa, a tutaj rzucona w świat.
więc w tym momencie stwierdziłam, że muszę po prostu codziennie dawać z siebie sto procent, jak nie więcej i każdy dzień wykorzystać, żeby to miało sens, żeby nie żałować potem tego właśnie.
Żeby to miało sens. Mhm. I to jest, to jest mit, czy prawda, że balet wymaga takiej katorżniczej pracy?
Prawda. Ale trzeba to lubić. Ja to ja lubię. Ja lubię w jakiś sposób katować siebie. Może to głupio zabrzmi, ale, ale lubię.
Mhm. Wymagać od siebie.
Tak, wymagać od siebie i nie odpuszczać sobie.
Mhm. I do dzisiaj.
Że potem mam wyrzuty sumienia, że jeżeli sobie coś odpuszczę, że, że nie zrobię na przykład na sto procent.
Aż tak. To ja jeszcze zapytam o to, no bo z jednej strony treningi, rozwijanie siebie takie fizyczne, ale czy balet wymaga też jakiejś pracy No bo taniec to tak można pomyśleć, że, że albo sport, gdzie rzeczywiście po prostu trenujesz, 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 albo sztuka, gdzie dokładasz jeszcze jakąś taką interpretację, gdzie nadajesz sensu tym, tym swoim treningom takiej, takiego sensu artystycznego. Czy tego też od ciebie balet wymaga?
Znaczy uważam, że balet, taniec współczesny to sportem jest dla mnie ta część, w której rozwijam technikę, w której się rozciągam, ćwiczę dane elementy, bazę, na której mogę budować artyzm, sztukę i wtedy, jeżeli mam dobrą podstawę i dobrą technikę, to tak naprawdę potem dodaję tylko kawałek siebie, emocje i wtedy to moim zdaniem jest prawdziwa sztuka i to ma wtedy sens.
Mhm. Pracować dalej. Mhm. Mhm. A czy balet, taniec, y, taniec baletowy ma jakieś takie swoje y, stałe elementy, takie symbole, które musisz znać, żeby jako widz, żeby zrozumieć przekaz tańca, czy to idzie tylko emocjami? W sensie wywinięta ręka w tę stronę coś oznacza?
Są, oczywiście są takie gesty, bardziej to jest pantomima na zasadzie, że powiedzmy to jest śmierć, czy oświadczam się, zabiję cię, ale myślę, że jeżeli ktoś ogląda jako całość, to jest w stanie zrozumieć, nawet jeżeli danych gestów nigdy wcześniej nie widział, czy ich nie rozumiał.
Mhm. Mhm.
Przede wszystkim to myślę, żeby oglądać i doświadczać z otwartym sercem i umysłem. Wtedy jesteśmy w stanie wszystko zrozumieć.
Dobrze. A powiedz, jak wygląda, bo ty od kilku lat już pracujesz zawodowo jako tancerka.
Tak już w końcu.
Szkoła się skończyła. <laughs> W końcu?
To tak, ja się cieszę, że skończyłam szkołę i uwielbiam swoją pracę i mam czas i dla siebie, i żeby tańczyć. I w sumie robię wszystko, co, co kocham.
Czyli szkoła była tylko takim elementem przejściowym? Nie wspominasz jej dobrze?
I dobrze, i niedobrze. <laughs> Tak, dokładnie.
Aha, czyli jak, jak każda szkoła <laughs> miała swoje plusy dodatnie i plusy ujemne, tak?
Są i plusy, i minusy. <laughs> Dokładnie.
<laughs> E, powiedz, jak wygląda życie zawodowej tancerki?
To taki dzień, powiedzmy, bo my pracujemy od wtorku do soboty. Oczywiście, jeżeli to nie jest czas <laughs> kowida, bo to, to, to wiadomo, jeżeli powiedzmy przed całą pandemią.
No, to home office macie, tak, z tańca?
To <laughs> mamy, dostaliśmy nawet kawałek podłogi baletowej do domu.
<laughs> Mój jest ten kawałek podłogi, tak?
Tak.
<laughs>
<laughs> Normalnie ćwiczyliśmy, bo i właśnie teraz wracając, to pracujemy od wtorku do soboty i w niedzielę w zależności od repertuaru czasami mamy spektakle, czasami mamy wolny.
Mhm.
Poniedziałek dla tancerzy zawsze jest wolny.
Jakiś dzień trzeba odpocząć.
Mhm. Tak.
I mamy, u nas w teatrze akurat praca jest podzielona na dwie części, czyli pracujemy od dziesiątej do czternastej, od osiemnastej do dwudziestej pierwszej. Bo osiem godzin ćwiczeń jest dość wymagający, więc z naszego, dla naszej pracy jest to lepsze i też często w tygodniu są na przykład wieczorem spektakle, czyli wtedy kończymy o czternastej, mamy czas, żeby odpocząć, przygotować się do spektaklu.
Mhm. Jasne. Mhm.
Od dziesiątej do jedenastej zawsze jest lekcja. To jest lekcja tańca klasycznego, którą w sumie ćwiczymy od pierwszej klasy baletowej dziennie.
Czyli ty się jeszcze uczysz?
Dokładnie, całe życie się uczę, <laughs> całe życie się rozwijam. I codziennie taką lekcję mamy, to jest ćwiczenie najpierw przy drążku, potem na środku, skoki i tak codziennie.
Mhm.
Trzeba powtarzać i to jest w sumie po to, żeby utrzymać formę i żeby się też przygotować do całego dnia prób.
Mhm.
I później w zależności od repertuaru, od spektakli, które mamy, mamy próby.
Mhm.
Czasami to jest godzina próby na przykład do Jeziora Łabędziego, potem mamy godzinę próby do jakiejś opery typu Aida czy Skrzypek na dachu i tak w sumie cały dzień.
Mhm. Czyli to nie jest tak, że jak przygotowujecie jakąś premierę, to całe miesiące w jednym temacie siedzicie, tylko tak y, płodozmian.
Mieszamy, po prostu to, co mamy najbliżej do zatańczenia, to do tego są próby.
Mhm.
W ten sposób to wygląda.
Aha. A potem uwalniasz głowę i przedstawienie.
I potem, i potem przedstawienie. Stres.
No właśnie, jak to jest, powiedz? No bo próby próbami, powiedzmy, że, że tak to sobie wyobrażam, że tam jest jednak troszkę luźniej. To znaczy, no, nawet jeżeli są wymagający choreografowie i, i generalnie masz poczucie, że tylu, tyle osób razem z tobą, czyli trzeba dać z siebie wszystko, no ale potem przychodzi ten moment, w którym kurtyna się odsłania, czy też idzie w górę jakkolwiek. Jakie to jest uczucie występować przed ludźmi?
<laughs> Dla mnie najlepsze uczucie chyba.
Jest różnica, jeśli gracie online na przykład, a...
Tak, jest duża różnica. To w sumie widownia tak napędza, dodaje takiego mocy, że chcesz zrobić to jeszcze lepiej, że masz dla kogo, że to nie jest, że tańczę do aparatu, tylko do ludzi, którzy czują, odczuwają, są emocje.
Ale... Mhm. Ale wy czujecie tą widownię? No...
Nie zawsze, oczywiście, że nie zawsze, bo zdarza się też widownia, która nie reaguje, a jest widownia, która w trakcie wariacji potrafi zaczynać klaskać, co jest tak budujące.
Aha. Naprawdę? To nie, nie rozprasza?
Nie.
Ty w górze i nagle...
Mnie nie.
Czyli można klaskać, jak się coś podoba w trakcie.
Można tak.
No, no dobrze.
Wiadomo, że ludzie trochę się boją, bo właśnie boją się, że będą przeszkadzać.
Mhm.
Są tancerze, którzy nie lubią, jak się, nie wiem, w trakcie piruetów czy jakichś tam ciężkich skoków, bo to rzeczywiście może niektórych rozpraszać, jestem też w stanie to zrozumieć, ale dla mnie nie.
Mhm. Mhm.
Ja, ja lubię, jak, jak wiem, że, że czuję, że jest widownia, że, że im się podoba, że chcą dalej oglądać, że chcą zobaczyć więcej, to chcesz jeszcze więcej dać od siebie.
Mhm. Wow. My się z naszą widownią musimy chwilowo pożegnać. Bo zobacz, w te kilka minut minęło nam sześćset sekund. Na koniec zadanie, które jest dla wszystkich. Potem sobie tutaj troszkę przeorganizujemy i zrobimy sobie afterek.
<laughs>
<laughs> Miewacie w, te, w teatrze afterparty?
Oczywiście.
<laughs>
<laughs> Bankiety tak zwane.
Aha, no dobrze, to o tym też porozmawiamy w afterku.
<laughs> Czyli paszportek.
A teraz zadanie, w, yy, gra, zabawa w skojarzenia. Nasz poprzedni uczestnik yy, rozmowy zostawił, zobacz jak śmiesznie. Baletnicy przyjdzie kojarzyć, wiesz do jakiego słowa?
Jakiego?
Jedzenie.
<laughs> Czyli idealnie trafione.
<laughs> Tak, strzał w dziesiątkę.
No to ja dam ze swoich może własnych doświadczeń zakazany owoc.
Wow, pięknie. Ale będą <laughs> skojarzenia w przyszłości. Bardzo Ci dziękuję, Julka, za to, że znalazłaś tę chwilę, by do nas wpaść i porozmawiać, świętując jednocześnie Międzynarodowy Dzień Tańca. Państwu oczywiście również dziękuję za to, że poświęciliście nam chwilkę. Zapraszam oczywiście na kolejne spotkania z cyklu sześćset sekund z kulturą co niedzielę o godzinie siedemnastej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Do zobaczenia.